Pierwszy raz w życiu będę korzystała z karty na czasie na YouTubie. Nigdy nie było mi to do niczego w życiu potrzebne, ale zostałam zmuszona. Zostałam zmuszona, bo chcecie, żebym oceniała muzykę, którą słuchacie, więc dzisiaj zobaczymy, co tam słychać w muzyce w karcie na czasie na YouTubie. Zapraszam! Kryterium jest takie, że wybieram utwory, które są na tej karcie na czasie najkrócej i słuchamy sobie muzyki. Pierwsze moje spostrzeżenie jest takie, że większości wykonawców nie znam. Czemu miałoby mnie to dziwić? Większości wykonawców nie znam, ale drugie bardzo pozytywne spostrzeżenie jest takie, że na polskim YouTubie w muzyce, w karcie na czasie jest zdecydowana większość polskich artystów, polskich wykonawców, co w sumie jest fajne, że słuchamy polskiej muzyki. Teraz pytanie, czy słuchamy dobrej polskiej muzyki. To znaczy nie my w sensie my, tylko ogólnie społeczeństwo, czyli chyba głównie młodzi ludzie, bo to tak wydaje mi się, że to taka muzyka, wiecie, młodych ludzi, bo ja tu większości wykonawców nie kojarzę. Ale w sumie żyjemy w takich czasach, że ciężko jest kojarzyć wszystkich muzyków, artystów, wykonawców, bo dzięki internetowi tego jest tak dużo, że nie jesteśmy w stanie wszyscy znać wszystkich. Dobrze, to zacznijmy od pierwszego utworu, który jest na karcie na czasie. To jest Louis Villian i Budda w piosence Pardon. Pardon. Ponad 2 miliony wyświetleń. To chyba musi być dobre, prawda? To ona tak przeszła obok tego samochodu, jak te modelki na pokazach jakichś nowych modeli aut, wiecie, kojarzycie, nie? Że tak piękne modelki przy tych super samochodach. To tak właśnie przeszła.
Zobacz w nich, ile przeszedłem, droga długa jak fantom.
W ogóle teledysk zaczął się, tak mi się to od razu skojarzyło z jakimiś filmami szpiegowskimi, typu jakiś współczesny James Bond i tym podobne, wiecie, ten dron, który tam lata, który tak widać.
Piszcza bieda, piszczy pik pik. Oni coś mówią, że kapie im drip.
Dobra, pik-pik z samochodami było zabawne. I te helikoptery to też jakbym naprawdę miała oglądać zaraz jakichś, wiecie, Szybkich i Wściekłych, albo jakiegoś nowego Bonda, albo jakieś inne tego typu filmy.
Teraz robię sobie dala, dala, co dala, dala, byle z dala.
Synonim sukcesów dla mężczyzn, pamiętajcie, to są drogie samochody, złote zegarki i piękna kobieta skąpo ubrana. To jest synonim sukcesu. Parę kwestii mi się tutaj otwierają, takie przemyślenia, takie wiecie, przemyślenia starszej cioci z nieporad. Mamy tekst o tym, jak artysta się dorobił i prosi, żeby patrzeć mu w oczy, a nie w saldo, czyli Metafora kieruje nas do tego, że nie mamy patrzeć na jego konto bankowe i nie mamy oceniać jego wartości, czy chcieć się z nim przyjaźnić ze względu na to, jaki jest stan jego konta, tylko mamy mu patrzeć w oczy, tak? Czyli metaforycznie mamy mu zajrzeć do uszy i docenić go jako człowieka za to, kim jest. A jednocześnie cała reszta piosenki, <laughs> zwłaszcza teledysk, temu zaprzecza, bo on cały czas jednak w tej piosence podkreśla, że ma super dużo kasy i w ogóle kiedyś to jeździł jakimś byle jakim samochodem, a teraz ma Lamborghini, małą czarną, czyli za sukcesem finansowym idzie też oczywiście powodzenie u kobiet, więc te wyznaczniki sukcesu takie bardzo widoczne, takie wiecie, takie od razu rzucające się jednak w oczy.
Byku, nie ma to tamto, patrz mi na oczy, nie saldo. Zobacz dziś, ile przeszedłem, droga.
Jest oczywiście motyw autobiograficzny, że mogłem skończyć gorzej, mogłem wylądować z dragami, z alkoholem, ale nie, zająłem się muzyką i to jest oczywiście bardzo częsty motyw, jeśli chodzi o rap czy polski hip-hop, że ta muzyka jest tym sposobem jednak na wyrwanie się, czy z jakiejś patologii, czy z biedy, czy właśnie po prostu z jakiegoś złego towarzystwa, więc tu jak najbardziej, słuchajcie, jak jesteście artystami, muzykami, coś tworzycie albo uprawiacie sporty, jeżeli to ma Wam się pomóc wyrwać z czegoś, to super, idźcie w to, idźcie w to, bo to wielu ludziom uratowało życie, na pewno. Sport, muzyka, twórczość, po prostu to, że macie swój ogródek. Więc jest jakieś mądre przesłanie w tej piosence jednak. Jest jakieś mądre przesłanie. Okej. Spoko. Spoko piosenka. Ubrana oczywiście w taki entourage typowy dla rapu, dla hip-hopu, czyli że fura, piękne kobiety, złote zegarki, pieniądze, ale przesłanie też bardzo często właśnie w rapie jest bardzo podobne, czyli mogłeś skończyć na samym dnie, mogłeś pójść za złym towarzystwem, ale możesz zrobić też coś fajnego, dobrego w swoim życiu i odnieść sukces. Nawet jeżeli synonimem tego sukcesu jest Lamborghini i piękna kobieta do niego wsiadająca. Ważne jest to, żeby co? Żeby robić to, co się kocha. <laughs> I zrobić coś fajnego ze swojego życia. Okej, dobra, w sumie rozumiem, dlaczego ta piosenka może się podobać. To jest taki temat, ja bardzo lubiłam takie piosenki w ogóle zawsze, jak byłam bardzo młoda, które gdzieś tam właśnie dodawały mi otuchy, że ktoś kiedyś też miał źle, ale udało mu się odnieść sukces dzięki temu, że gdzieś tam był po prostu wierny sobie. Matę sobie może odpuścimy, bo piosenka jest już tu 3 tygodnie, a Matę to nawet ja znam i kojarzę. To może zobaczmy sobie Young Leosie. Kiedyś, na pewno gdzieś kiedyś słyszałam jakieś piosenki Young Leosie, ale to jest pierwszy teledysk Young Leosi, który świadomie oglądam. Przeżyjcie razem ze mną ten historyczny moment. Tytuł Złoty Piasek, no i od razu jesteśmy, wiadomo, jakieś egzotyczna, egzotyczna wyspa, egzotyczna plaża, nie wiadomo w sumie czy wyspa, ale jakieś egzotyczne, piękne miejsce. Plaża, palmy i pies. A pies taki polski akurat.
Oddałam tobie serce, nogi, ręce. Ja lubię cię bez bluzgi.
Oddałam tobie serce, nogi, ręce. <laughs>
Twoje dłonie są piękne
To nie jest żadną tajemnicą już od dawna, że Young Leosia nie potrafi za bardzo śpiewać i używa autotuna, bo wyciekły nagrania, wszyscy o tym wiemy. I to rzeczywiście słychać. To rzeczywiście słychać, że ten autotune leci tu mocno. Piosenka, zakładam, że jest o miłości, bo tekst jakby na to wskazuje.
i miękkie jak powietrze. Oddaj mi swoje serce,
To zostało teraz tak zmontowane, że ten pan przy barze, który siedzi, to jest chyba ten mężczyzna, do którego ona śpiewa, do którego wyznaje te swoje uczucia. Tak to wygląda. A nie jest dla niej trochę za stary? Young Leosia, no, jakby ksywka zobowiązuje chyba. To mi się wydaje, że jakiś taki starawy ten pan przy tym barze trochę.
skarbie. Dobrze wiesz, jestem twoja, nie
Nie, chyba jednak to jest ten pan, do którego ona śpiewa. Chyba jest ten jej crush.
tobą życie to prolog. Kocham
Ale oni się znaleźli, widzieliście? To pojawia się drugi, to chyba będzie jakiś trójkąt miłosny. Będą się bić.
baby, może za parę lat zrobimy wszystko. Ja też chcę zabrać cię na
Nie, jednak szybko go rzuciła. Wiecie, machnęła ręką, poszło lekko, łatwo i przyjemnie. Nie ten, to tamten, czyli to jest ta jej miłość, do której tak śpiewa.
plażę, tam gdzie jest złoty piasek.
No i ten już jest młodszy, nie? To bardziej do niej pasuje, ale dobrze, jeśli chodzi o samą piosenkę, no to tak... Tekst piosenki właściwie nie ma tu za dużo co mówić o tekście piosenki. To jest po prostu taka pioseneczka o zakochaniu się, o uczuciu miłosnym, o afekcie. Co ja chciałam powiedzieć? Dobra, nie będę oceniać jakoś strasznie, bo ja też pewnie jak byłam młoda, to słuchałam złej muzyki.
Na nas już jakiś plan, ja też. Wiem, że poświęcasz mi cały czas, ja też.
A to w ogóle słyszycie, jak to brzmi? To tak jakby to takie dziecko mówiło. Ja też. Ja też. To tak jak moja postać dziewczynki z Nieporad. Ja też. Ja też.
Ja też. Kochać, zasypiać gdzieś obok mnie.
Ja też. Ja też.
Okej, to była Young Leosia. Nieszkodliwa, przynajmniej ta piosenka. Nie wiem, jaka jest reszta. Nie mój gust na pewno, wyrosłam z takiej muzyki. Ma ładny głos w sumie, w sensie ładny, miły, ale taki bardzo dziecięcy. Ile Young Leosia ma lat w ogóle? Mi się zawsze wydawało, że ona trochę udaje taką młodą, a że wcale chyba tak bardzo nie jest. 26 lat! To dałabym jej mniej na tym teledysku, a to jest teledysk z tego roku, 26 lat. Myślałam, że jest młodsza. Dobra, polećmy dalej. To może dla odmiany teraz kolejny mężczyzna. Przesłuchamy sobie Dawida Kwiatkowskiego. Moja córka też słucha Dawida Kwiatkowskiego. Tutaj też morze, ale widać, że zupełnie gdzieś indziej. Też teledysk kręcony poza Polską. Chyba nie da się w Polsce, słuchajcie, ładnych teledysków nakręcić, z tego wynika. Ale tu takie morze bardziej chyba takie ponure będzie, bardziej pochmurne.
Do dzisiaj nie wiem, jak potrafiłem
Jego głos mi się podoba. Przyjemnie się go słucha.
tylko stać, gdy odjeżdżał cały świat.
Bardzo ładne widoki są na tym teledysku. Widoki, mam na myśli naturę. Bardzo fajne. Raz, że te góry, te chmury w tych górach, ta mgła. Ale gdzie jest ten, tu gdzie on szedł przez ten las?
Świat.
Nie to, tu. Bardzo ładne. Ja mam w ogóle aż ochotę przejść się tą ścieżką. Pięknie.
I chcę, i chcę za rękę prowadź mnie już cały czas.
To jest taki rodzaj piosenki, który jak wam puszczą na imprezie, to nie bardzo wiecie, co przy niej robić. To znaczy ona jest za szybka, żeby tańczyć jakiegoś powolniaka, w sensie tak wiecie, ale jednocześnie jest zbyt spokojna, żeby przy niej poszaleć. To jest taka piosenka raczej, żeby wiecie, tak się pobujać i śpiewać refren. Za rękę. Ale mech jaki piękny, ta zieleń, cudna.
Zbliżę tamtych dni nocy.
Okej, dobra, myślę, że tutaj się nic więcej nie wydarzy w tej piosence. Jakby spoko, fajna, przyjemna muzyczka. Muszę się dowiedzieć, których... Bo moja córka miała jakąś taką piosenkę Dawida Kwiatkowskiego, którą cały czas słuchała. Muszę się dowiedzieć, która. Na pewno nie ta, jakaś inna. To co? Fagata? Fagata. 8 dni temu ta piosenka została opublikowana, tak? To skomplikowane. Zobaczmy, co jest takie skomplikowane.
Tak, bo tak właśnie wyglądają przeciętni uczniowie w polskiej szkole, że oni w ogóle staro wyglądają, nie? To widać, <laughs> że to nie są nastoletnie osoby, to jest niemożliwe, żeby wyglądały tak staro. Tak właśnie wyglądają polscy uczniowie przeciętni w polskiej szkole. Nie, ja wiem, ja rozumiem, że to ma być trochę przerysowane. To trochę mi się od razu przypominają teledyski Britney Spears sprzed lat, sprzed lat.
Rano to odbierz telefon. I tak nie może mieć.
Nie chciałam pauzować na pupie Fagaty, czyli ona tutaj w tym teledysku jest tą grzeczną dziewczynką, nie? Ten sweterek, ta koszula, okulary, kujonki, to ona tu jest tą grzeczną dziewczynką, ale jednak ma to swoje chyba takie niegrzeczne alter ego w tym pokoju, jak jest sama, bo nie dość, że całuje zdjęcie swojego crusha przywieszone na ścianie. No dobra, nastolatki tak robią. Przyznaję się bez bicia, też tak robiłam, jak miałam 12 lat. Ale nie twerkowałam do zdjęcia mojego crusha na ścianie. Wtedy się nie mówiło crush. Wtedy się po prostu mówiło, że się ma jakiegoś idola, którego się bardzo lubi, jakiegoś muzyka albo aktora. Wtedy nie funkcjonowało słowo crush.
Nigdy wcześniej tak nie miałem, że mnie zakręci.
Okej. Jaki problem dorośli, szczególnie rodzice, mają z Fagatą? Problem jest taki, że kiedy oglądam to ja jako mama, to z jednej strony widzę teledysk, który próbuje udawać teledysk bezpieczny dla bardzo młodych widzów, bo on jest taki bardzo cukierkowy, taki słodki, wiecie, ten różowy, kolorowe spineczki we włosach. Trochę udaje taki właśnie bezpieczne coś dla młodych dzieci, a jednocześnie i w piosence, czyli i w tekście, i w teledysku jest przechwytywanych bardzo dużo treści po prostu seksualnych. A wiemy, że Fagaty słuchają bardzo młode osoby, bardzo młode osoby i te treści tu, to nawet ciężko powiedzieć, że one są gdzieś tam przemycane, bo one są bardzo dosłowne. One są bardzo dosłowne. I oczywiście, że każdy wiek ma swoje prawa i każdy wiek, w każdym wieku słuchamy różnej muzyki, ale coś, co udaje content dla bardzo młodych dzieci, a tak naprawdę już nim nie jest, no wzbudza we mnie lekkie kontrowersje. Już nie mówiąc o tym, że też ta muzyka, ona nie jest wybitna. Ani nie wydaje mi się, żeby ona miała jakieś wyjątkowe umiejętności wokalne. Tekst jakby, no umówmy się, tekst jest trochę taką piosenką o niczym. Jest po prostu o tym, że jej się podoba jakiś chłopak i on przy niej jest bardzo czułym misiem, a przy kolegach udaje kogoś niefajnego i nikt go nie lubi, bo wszyscy go widzą jako takiego chama, a on przy niej jest taki fajny, słodki i w ogóle fajny.
Jak przyjdzie do ciebie policja, to im powiem, że się nie znamy. Nie wiem, kto to.
Odkąd tylko
Właściwie jak tak się wsłuchała bardziej w tekst piosenki, to tekst piosenki w ogóle nie łączy się z teledyskiem. I właściwie tekst piosenki jest o tym, że oni są w skomplikowanym związku i właściwie nie wiadomo, jaki jest status tego związku. A teledysk pokazuje historię kujonki, która się podkochuje w jakimś bardzo popularnym chłopaku i koleżanki pomagają jej go zdobyć. Pomagają w bardzo prosty sposób, rodem wyjęty z telenoweli brazylijskiej. Potem był też taki serial amerykański, Brzydula Betty, która polega na tym, że okularnicę Brzydulę zamieniamy teraz w superlaskę. Wystarczy krótka metamorfoza, żeby twój crush, chłopak, który ci się podoba, na ciebie poleciał. To w ogóle porusza taki mój feministyczny kawałek mojej duszy, który gdzieś tam jest. Czyli, że zmieniasz się dla faceta, żeby on na ciebie zwrócił uwagę. Nieważne, że jesteś inteligentna, nieważne, że masz jakieś umiejętności, zdolności, pasje, talenty. Najważniejsze jest to, jak wyglądasz. No jak facet leci tylko na twój wygląd, to lepiej, żeby w ogóle na ciebie nie leciał, niech sobie poleci na inną. Ale no to jest tak strasznie stereotypowe, to jest tak strasznie stereotypowe i pewnie nie tylko ten crush na nią poleci, ale już w ogóle każdy inny facet na nią poleci, bo tu po prostu pokazuje się wartość kobiety. Jak jest seksowna i leci na nią mnóstwo facetów, to jest wartościowe. To jest wartościowe. Nie dajcie się tak, dziewczyny. Nie dajcie się tak. Dobre słowo od starej ciotki z nieporad. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoje ciało, ubierajcie się ładnie, malujcie się, czeszcie, ubierajcie się fajnie, tak żebyście się fajnie czuły. Ubierajcie się nawet seksownie, pokazujcie, co tam chcecie, ile chcecie. Ale pamiętajcie, że waszą wartością nie jest tylko wasze ciało, tylko to, co macie tu. To, co macie tu.
blok, nawet jak jest 3:00 rano, to odbierzesz telefon.
Ale ja wiem, to jest taki bardzo prosty przekaz, to jest taki bardzo prosty przekaz, chwytliwy dla pewnej części nastolatków. Tu się też pojawia w sumie taka potrzeba, jak jesteśmy nastolatkami, to taka nasza potrzeba, żebyśmy byli akceptowani przez grupę. Z czasem to się zmienia. Jak się dojrzewa, dorasta, to coraz bardziej macie w głębokim poważaniu opinie innych osób, ale jak jesteśmy nastolatkami, to to uznanie przez grupę, zauważenie, dostrzeżenie jest bardzo, bardzo ważne, więc no to chwyta, to po prostu chwyta. Dobra, myślę, że tyle starczy. Nie wiem, czy widziałam wcześniej jakieś teledyski Fagaty. Wiem, że kiedyś słuchałam jej piosenek, bo bardzo często na nieporadach pisaliście mi w komentarzach, żebym coś Fagaty przesłuchała i parę razy myślałam, żeby zrobić komediowy filmik na jej temat, Ale nie dałam na razie rady. <laughs> Dobra, zmieńmy trochę nutę po tej fagacie. Ja tu widziałam taki utwór, który chciałam, o, Naiwna Dziewucha, który chciałam obejrzeć w sumie, bo to bardzo na TikToku mi się ostatnio często wyświetla i różne trendy do tego, i piosenki, i filmiki i tak dalej. A ja lubię taką polską muzykę na słowiańską ludową nutę. No lubię po prostu. Jestem fanką kapeli ze wsi Warszawa, ale te takie bardziej popowe, jak Zakopower, wiecie, to ja się przy tym lubię bawić, więc posłuchajmy w całości Naiwnej Dziewuchy.
Mówiła, nie bierz się za niego, on ci złamie serce i nic z tego dobrego.
Tak, ja też tak mam, że jak ja tylko słyszę właśnie tę charakterystyczną, ludową nutę naszych starych ludowych piosenek, to też mam ochotę się wziąć pod boczki i wiecie, potańcować. Nie, tu od razu nóżka podryguje.
Dobrze wytańczona, spotkała w klubie chłopca, muzyka grała głośna. Myślą,
Moje pierwsze skojarzenie była kiedyś taka bardzo popularna piosenka, na pewno ją znacie, śpiewał to zespół Bratanki, Czerwone Korale, czerwone korale, czerwone niczym wino. I tam właśnie była, tekst był właściwie o tym, no, nieważne o czym był tekst, posłuchajcie sobie, jak nie znacie, ale dlaczego moje pierwsze skojarzenie, że to jest właśnie ta taka stylistyka, gdzie właściwie współczesną muzykę i ten współczesny świat, no bo mamy miasto, mamy chłopaka w dresie, łączy się z tym takim ludowym, takim wręcz cepeliowym charakterem, nie? <laughs> Znaczy, wygląda to trochę komicznie, że on w tym dresie, ona po prostu z tą chustką jak babuleńka na głowie, ale jakby kumam koncepcję, że jest to po prostu metaforycznie pożenione, jakaś tam współczesna historia właściwie wrzucona, jest pożeniona taka współczesna historia na ludową muzykę, czyli połączyliśmy tą cepelię. Cepelia się dobrze, wiecie, i słucha, i ogląda.
nie bierz się za niego, on ci złamie serce i nic z tego dobrego.
On ci złamie serce, nic tego dobrego. Hej! Iha! I nie, jak oni to robią? I to już tak bardziej z góralska. Historia miłosna bardzo uniwersalna, czyli naiwna dziewczyna, która zakochuje się w niewłaściwym mężczyźnie. To jest też motyw bardzo częsty w polskich piosenkach ludowych, gdzie matki przestrzegają dziewczęta tak przed tymi chłopcami. Oj, tu uważaj, żeby tam z tym Jasiem nic nie ten, bo zobaczysz, on cię zostawi, a jeszcze cię zostawi z dzieckiem, nie? Taka bardzo uniwersalna historia. Była taka piosenka też polskiej Raperki Lilu, Mama mówiła, nie wierz chłopcom. W ogóle odnajdźcie sobie, posłuchajcie, bo tam też trochę podobny motyw, a bardzo fajna piosenka. W ogóle ta płyta, pamiętam, była w ogóle fajna od Lilu. Nie wiem, czy ona w ogóle jeszcze coś nagrywa. Lilu? Zasłania mi mikrofon klawiaturę. Lilu, czy ona wciąż występuje? Czy jest coś nowego od niej? A potem sobie zobaczę. Ale polecam waszej uwadze.
Zaloty i zaczęły kłopoty. Chciał ją wziąć na stronę.
Znaczy, zatrzymali się, żeby pooglądać krowę. A bo to jest chłopak z miasta, on nigdy krowy nie widział. Dobra, okej. To wiecie, to tak jak są takie legendarne historie o dzieciach, które nie wiedzą, skąd się mleko bierze. Skąd się bierze mleko? Z kartonu. Od krowy. <laughs> Ale ten telefon to rzeczywiście tak tajniacko trzymał, żeby ona nie zobaczyła tego, że żona dzwoni. Bardzo tajniacko. No po prostu nie wiem, jak to się stało, że ona jednak dostrzegła, że to żona.
Na dziewuchę zrobił uśmiech kurna.
I typowy polski Seba z miasta w dresie szarym. I reklama wiadomego telefonu na koniec. Czy ta artystka śpiewa tylko tak właśnie na słowiańską nutę? Aż jestem ciekawa. Nie, chyba nie. Nie, czyli to jest jedna taka piosenka w jej twórczości. No, tak jak mówiłam, to jest taka słowiańska nuta, którą ja bardzo lubię, mi ona bardzo szybko w ucho wpada i ja lubię, nawet jak nie lubię całej twórczości zespołów, które taką muzykę tworzą, to lubię poszczególne piosenki i mi się przy takiej muzyce dobrze bawi. Oczywiście mogłabym oglądać i oglądać. Słuchajcie, dużo tego dzisiaj było. Myślę, że na dzisiaj sobie skończymy. Ja jestem w ogóle bardzo ciekawa Waszych poleceń. Co byście chcieli, żebym obejrzała w teledyskach jakichś wykonawców polskich najlepiej. Skupmy się na artystach polskich na razie. Co byście chcieli, żebym pooglądała i skomentowała, co myślę o tej muzyce. Może jednak tego Cypisa i Karalucha, a może jednak lepiej nie. Ale żeby nie było, słuchajcie, że nie będziemy dłużni. W następnym odcinku przyjrzymy się muzyce, której ja słuchałam, jak miałam 12-13 lat. Aż sama jestem ciekawa <laughs> mojej reakcji na te starocie. Także zapraszam Was do następnego odcinka Nieporad, gdzie sobie posłuchamy jeszcze muzyki.